Siemano widzowie. Ja, no, ja przyszedłem do was na temat specjalny. Ja chciałem wam powiedzieć, że tak jak mówiłem, że filmy będą się pojawiać codziennie o piętnastej, to tak nie będzie. To jest ważna informacja, więc oglądnijcie do końca, oglądajcie do końca. Że jakby to y, daily będzie przez miesiąc, będzie codziennie, ale w tygodniach szkoły to będzie się pojawiać około szesnastej, szesnastej, szesnastej czterdzieści, to bardziej będzie pod wieczór, tak siedemnasta, osiemnasta filmy będą. Wtedy będę miał najwięcej czasu. No i co jakby, no... I jakby filmy czasem też mogą się pojawiać równo piętnastej lub może i nie. I piszcie w komentarzach, czy chcecie serię Minecraft Hardcore. Bo mogę wam z chęcią zrobić. Będziemy się świetnie bawić. No więc co? Stop, ale macie trzy sekundy, żeby zostawić suba i lajka. Ja się chyba będę z wami żegnał. No i ja się z wami żegnam. Pa, pa!